Bardzo niemiła sytuacja. Przyjechała pani tutaj z kempingu i chyba ze względu na to, że nie stoimy na kempingu, robi tutaj problem, krzyczy. Ferdek to by dał radę w dół.
W górę też.
I wracamy. Pisze, że jest prywatna plaża, że nie można kempingować, kamperować, autowanować i wszystkiego rodzaju kempingu.
I zabalkujemy gdzieś. Jak zabalkujemy, mama?
No,
Jak zabalkujemy? Gdzie teraz jedziemy?
więc pojedziemy na chwilkę do kampera, wybrać jakieś fajne miejsce na nocleg. Mężu, nagraj naszą atrakcję tutaj boczną.
No, to szybciutko, bo ja skręcam już także, a za mną samochód jest. Także wrak statku. Gdzie tu skręcić? No, w życiu. Także musimy jechać dalej, bo coś nas nawigacja źle poprowadziła.
Ale to śmierdoli.
Takie właśnie śmierdoli to bosko, aż po prostu tam plaża. Trzymaj.
A może tutaj się w lewo? Podziękowania dla panów z tego sklepiku, bo naprawdę nam pomogli.
Telefon.
Thank you!
Hello.
Podładuję telefon.
Bardzo pomocni są. W 5 przyszli mi pomagać. Zakupiłam za 10 zł doładowanie i kartę, no i myślałam, że sobie poradzę sama, ale pan powiedział, że on mi to zrobi. No tyle, że nie umiał za bardzo, więc zawołał kolejnego, ten zawołał kolejnego, potem jeszcze i tak okazało się, że 5 panów pomaga mi jednej z aktywacją Vodafona na telefonie. Ale za 10 euro mamy 100 gigabajtów internetu, no limit i to jak pan powiedział, full tornado internet.
O, żeby się nie zdziwił przy naszych możliwościach, to...
<laughs> Trafiliśmy do jakiejś bardzo turystycznej miejscowości. Na szczęście mamy internet. Będzie gdzie siedzieć.
To jest najważniejsze.
Tam turystyczna miejscowość, piękne plaże, woda. Pff.
Dwa.
Ważne, że jest internet, a Vodafone 100 gigabajtów.
Starczy na 3 dni. <laughs>
I uwaga, jeśli chodzi o kartę w Rumunii, to nierejestrowalna jest. Nie podawałam żadnych danych. Kartę dostaje się jako tako darmową w sklepie, a musicie ją doładować minimalnie 6 euro. I nie wiem dlaczego, ale terminal do kart telefonicznych jest w euro i wpisują 6 euro, 10 euro, nie w lejach.
Tak?
No przynajmniej tutaj w tym sklepie tak było. Nie wiem, czy to jest standard, że doładowują go kwotą euro, także my doładowaliśmy za 10 euro.
No stoi busem. Volkswagenem.
Przeliczyłeś nasze możliwości na zamiary?
Tak, no nie no, proszę cię. Droga to jest, wiesz.
Ałaj! Krzak?
Zasuń szybę.
Czy ty słyszałeś, jak rysuje nasz biedny kamperciu, nasz biedny Ferdziu?
Krzaki. Będziesz miała motywację, żeby pomalować bądź okleić, tak?
Ja pierniczę, szczela mnie jakimiś nasionami.
Nasieniem?
Nasieniem mnie szczela.
To nie ja.
Kamek, było może zejść.
Ale widziałem, zobacz. I już masz tu ładny ten, stoi busem i my sobie może koło niego przytupniemy.
Tata, chyba jesteśmy w dół na morza. Zobacz na
Oj, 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 oj.
O, Polacy.
Co ty dajesz?
No.
Jesteśmy już na miejscu.
Dzień dobry! A na wprost to którędy?
No i bardzo niemiła sytuacja. Przyjechała pani tutaj z kempingu i chyba ze względu na to, że nie stoimy na kempingu, robi tutaj problem, krzyczy i jest bardzo niemiła, więc no niestety Rumunia nie jest przyjazna dla kamperujących. Jeszcze się tam musi wydrzeć trochę, mimo tego, że się powiedziało grzecznie, że się odjedzie z tego miejsca. To niestety. Jeju, niezwykle nieprzyjemna po prostu właścicielka jakiegoś kempingu i oto się tutaj rozeszło, że paniusia ma kemping, a my stoimy poza kempingiem, więc jest problem. Niezwykle nieprzyjemna, kłótliwa, drze się, wyzywa, w ogóle kosmos. Nie wiem, jak może taki człowiek prowadzić kemping. Właśnie dostaliśmy zawału. Okazało się, że stanęliśmy koło przejazdu kolejowego. <laughs> Nie byliśmy tego świadomi, więc z lekka nas to zdziwiło. Właśnie kładziemy Zuzunię spać. Dobranoc. Dziś trochę inna pogoda niż zawsze. Strasznie wieje, ale przyjemnie. Jest chłodno. A my spędziliśmy noc nad takim urwiskiem, a pod spodem jest plaża nudystów. Niestety dzieli nas dość mocny klif. Zuzia kończy płatki. Zuniu, co tak wolno? Tak jest? Jedz, jedz. Jak ci się spało, kochanie?
Bardzo dobrze, nawet pociąg mnie nie budził.
Tak, tutaj pociąg jedzie obok. Sąsiedzi też się już zbierają, jadą w miejsce, w którym będą mieli lepszy dostęp do plaży, nie będzie tyle gołych pup.
Puściłabym drona, ale strasznie wieje i się boję, że go nie odzyskamy już. Fajne miejsce, szkoda tylko, że nie ma zejścia do wody. I policja jest tu bardzo często. Nie wiemy, czy coś się tutaj dzieje, że ta policja tutaj jest co pół godziny, czy po prostu tak, jak to się nazywa, nie prowincjonalnie, tylko profilaktycznie, prewencyjnie.
Prewencyjnie. Prewencyjnie.
Chcieliśmy zrobić serwis na kempingu, ale okazuje się, że w Rumunii nie ma czegoś takiego i nie można zrobić serwisów na kempingu. Wszędzie mówią 140 zł doba plus 40 zł osoba dorosła. Dzieci do 5 lat za darmo, powyżej normalnie płacą. Mało nie jest, więc jedziemy dalej, zobaczyć, może będzie gdzieś inne miejsce, żeby zrobić samą kasetę. Ma być ogólnie trochę pochmurnie teraz te parę dni i nie wiemy, czy zostawać tutaj nad tą wodą, czy jechać dalej. Znaleźliśmy jakieś toalety po drodze, puste, nikogo tu nie ma, więc aut kaseta, bo już pełna. Tu są jakieś prysznice i są jakieś takie dziwne miejsca, zaraz wam pokażę. Jakieś takie baseny. Nie wiem za bardzo, co to jest, chyba jakiś basen. A raczej były basenami jakimiś, nie wiem, co to mogło tutaj być. To takie na trochę opuszczone wygląda. Tam jakaś imprezka jest. Ogólnie widać, że ruch, plaża. Trochę śmiesznie z tymi kempingami tutaj, że chce się im dać zarobić za serwis. Mogliby nawet powiedzieć, nie wiem, stówę, tak? A tutaj nie, absolutnie. Jeśli na sam serwis, to nie. No to ile? 140 doba plus 40 osoba dorosła. Dziecko powyżej 5, tyle samo co dorosła. Ogólnie mało są przyjaźni do kamperowiczów. Nie wiem, albo my mamy takie szczęście po prostu, że tak gdzieś się nam to trafiło. Wielki parking. No, na szczęście kasetę opróżniliśmy wody, to tam trochę mamy. Stoimy sobie w takim turystycznym kurorcie. Kamyczek tam z dziećmi na kocyku leżą. A ja na chwilkę przyszłam się napić i zaraz też śmigam do wody, więc dzisiaj będzie dzień plażowania. Woda, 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 plaża, plaża, woda, woda. I w gruncie rzeczy tak nam minie cały dzień. Taki jest przynajmniej plan, takie jest założenie. Na razie się go trzymamy, a jest już godzina 13:20, więc dobrze nam to wychodzi.
Wykąpani, ledwo żywi. Trzeba znaleźć miejscówkę na noc.
Tak jest. Ale jest plan i to jest chytry plan.
Podziel się z chytrym planem.
A to ty się podziel, bo to jest twój chytry plan.
Dobra, chytry plan polega na tym, żeby zostawić tę Rumunię już w spokoju, tylko na powrocie sobie zrobić Transalpina, a żeby pojechać do Bułgarii.
Transforgarską.
Transforgacką, a no, transforgacką, żeby zrobić, a żeby teraz sobie wyjechać do Bułgarii i tam ten tydzień w Bułgarii spędzić, bo nie wiem, odnosimy takie wrażenie, że nie lubi nas, nie?
Rumunia nas nie chce. Rumunia nas nie chce.
No.
Więc nie będziemy się upierać, żebyśmy my chcieli Rumunię. Jak oni nie chcą nas, to...
Tacy są mało przyjaźnie nastawieni, tym bardziej do osób w kamperach, przyczepach. O, tutaj jaki plac wielki.
No to my sobie tu już zawrócimy, bo nie ukrywamy, że nadal jesteśmy bez wody.
No,
Więc wyruszamy w poszukiwaniu wody.
i jesteśmy na granicy z Bułgarią.
Tak jest.
Pan wziął dokumenty, poszedł posprawdzać wszystko. Zuzia nam usnęła. Wiecie co, ten nasz Ferdek to jednak jest 4x4.
Nawet 4 na 6.
Jest zaznaczona tutaj studnia. Pisze, że nie wiadomo, czy to jest woda pitna, natomiast, że na pewno czysta.
Ale pitną to my wodę mamy, więc...
Ale pitną wodę mamy w osobnej bańce. Potrzebujemy takiej wody, w której się wykąpiemy. Jedziemy w poszukiwaniu po polach, piaskach i plażach. I znaleźliśmy studnię.
Siła mięśni, ale będzie woda.
Tak jest. Ładne wiadereczko, studnia jest, tankujemy się. Lejeczek tylko znajdę. Tu jest gdzieś w półce. I co?
Tu jest woda.
Jest wiaderko, jest woda.
Patrzę, żebyśmy nie sięgnęli.
Przez...
Dobra, tu musimy cofnąć i wjechać tyłem, wiesz?
No to dawaj.
O, fajnie, od razu zejście. Ale przyjemnie, prawda? Temperatura przynajmniej jest fajna.
Tak, bo wieje dość mocno i dlatego jest
Ukradnę ci to makaron.
tak.
Daj mi kurczaka!
Kotku, już smażę.
Daj mi kurczaka!
Nie wierzyła, że bez alkoholu, musiała sprawdzić.
Nie, po prostu nie chciało mi się iść po...
Nie wierzyłaś.
Nie, nie chciało mi się iść po kole do kampera.
Jesteśmy na kawatka i jest bardzo fajnie.
<laughs>
I jesteśmy na plaży, baba! Mam!
Pięknie. Dzieci mają frajdę, pełno muszli tutaj jest. Sprawdzimy, jakie dzisiaj były parametry. Powietrze miało 28, a woda miała 24 stopnie.
Co to jest?
To jest budka ratownika. No tam siedzi i pilnuje, żeby się nikt nie utopił. Tak mało dzieciom do szczęścia potrzeba, nie? Budka ratownika. Taka zabawa wieczorową porą. Dość mocno wieje, ale przez to jest bardzo miło. Temperatura opadła wreszcie do jakichś 28-27 stopni, więc robi się coraz bardziej przyjemnie. W kamperze pootwieraliśmy wszystkie okna, żeby się troszeczkę wychłodziło. Tak jak widać, do plaży mamy 30 sekund. Naprawdę fajne miejsce. Potem wam podamy współrzędne.
A ja tu kopię!
Dobra, kop.